Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was serdecznie ponownie w Gdańsku. Tym razem jesteśmy na wyspie Spichrzów. Tutaj
Przeszliśmy przez chwileczkę, przed, przed, przed chwileczką przez kładeczkę.
przez rzekę. <laughs> Tak. I jesteśmy na wyspie Spichrzów. Jesteśmy na kładce. I ta kładka jest taka dosyć niebezpieczna. Bo wiecie, tutaj co jakiś czas, nie wiem, czy co godzinę, czy co ile tam.
E, widziałem, tam jest jakiś terminarz tego, jak ta kładka się składa.
No. No, ona się składa, wiecie? I wtedy nie wiem, czy to chyba w ogóle nie można wtedy wejść. Bo to chodzi o to, żeby był przepływ tych takich większych barek i statków i tak dalej.
Tak, jakie mamy tutaj e, motławę, to e, ona się obraca o dziewięćdziesiąt stopni i jest na równi tutaj z tym, widzicie?
To się tak dziwnie jakoś przekręca.
Na równi z tym wtedy jest z jednej i z drugiej strony i wtedy tutaj jest miejsce, statki mają miejsce, żeby przepłynąć z jednej albo z drugiej strony. Statki sobie przepływają, a jak statki już przepłyną, to wtedy się z powrotem składa i my możemy dzięki temu przechodzić sobie tutaj na drugą stronę kładką.
Akurat nam się teraz udało, bo w poprzednią stronę było zamknięte.
Tak, było zamknięte właśnie, ale już jest otwarte i tutaj mamy też widok na żurawia w remoncie tam jest.
I na Sołdka.
Takie znane są tutaj stare budynki, a tutaj są zupełnie, zupełnie nowe.
Odnowił.
Cała ta strona zupełnie nowych budynków.
My tu byliśmy ostatnio, słuchajcie, sześć lat temu, to tego nie było.
Nie, tutaj były ruiny jeszcze z czasów drugiej wojny światowej to były.
No. Tutaj macie niedaleko marinę też, taką właśnie jachtową, bardzo elegancką. No i co ja wam powiem o tych spichrzach? Spichrze pamiętają wieki jeszcze średniowieczne, czasy średniowieczne, kiedy tutaj podobno nie były jeszcze wyspy, tylko był półwysep. Czyli ona była jakby połączona lądem stałym. Potem dopiero zrobi-, zrobiono z tego wyspę, żeby ją odciąć jakby od lądu, z tego powodu, że na wyspie Spichrzów bardzo często dochodziło do grabieży. Tych spichlerzy tutaj, które gromadziły towary przeróżne, bo to nie były tylko spichrze na zboże. Gdańsk był wtedy takim spichlerzem Europy. W piętnastym szesnastym wieku bardzo mocno się prężnie rozwijał i wtedy tutaj składowano poza właśnie zbożem yy, chmiel, yy, sukna różnego rodzaju, len, yy, no różne towary jeszcze takie właśnie spożywcze, użytkowe. Także no masę tych rzeczy tutaj przechowywano i niestety dochodziło do licznych grabieży. Żeby temu zapobiec, nawet została taka specjalna straż powołana, yy, która miała pilnować tutaj porządku i tego, żeby do tych kradzieży nie dochodziło.
No niestety na nic się to zdało, bo kradzieże się zdarzały nadal. Nawet psy, którymi ci właśnie strażnicy yy, się posługiwali, które miały być spuszczane z łańcuchów, żeby, wiecie, łapać tych złodziei i tak dalej. No niewiele to dawało. Yy, nadal dochodziło niestety do grabienia tych, tych rzeczy, yy, tych, tych towarów. No ale nie zmienia to faktu, że właśnie w okresie piętnastego szesnastego wieku Gdańsk słynął z tej żeglugi tutaj właśnie tymi towarami. Flisacy tutaj składowali te swoje towary. Zaopatrywaliśmy niemal pół Europy, a nawet i całą, różnego rodzaju towary. No i te spichlerze właściwie przetrwały niemalże nietknięte aż do drugiej wojny światowej, kiedy to Niemcy doszczętnie zbombardowali tą wyspę. Właściwie z trzystu spichlerzy, które tutaj swego czasu były, ostały się tylko trzy. No i praktycznie ta ruina stała tutaj aż do dwudziestego wieku, można powiedzieć. W dwudziestym pierwszym wieku niedawno, no bo to właściwie my pamiętamy jeszcze tak jak yy, tutaj wspominałam sześć lat temu, to tu właściwie jeszcze była totalna ruina. W tej chwili ta wyspa zyskała jakby no blask, nowe znaczenie. To jeszcze nie jest całkiem odremontowane, tu się jeszcze buduje, tu się jeszcze coś poprawia i tak dalej, no rekonstruuje. No nie zmienia to faktu, że bardzo wiele spichlerzy już jest odrestaurowanych, odremontowanych. Te tereny no, nabrały świetności. Otworzyło się tu bardzo wiele hoteli, bardzo wiele restauracji. No ta marina też została tutaj otworzona. No przepięknie tutaj jest. To jest takie to drugie centrum Gdańska, można powiedzieć. Także jeżeli tutaj będziecie albo będziecie mieli okazję wyskoczyć sobie do Gdańska, to ja was tutaj serdecznie zapraszam. Moi drodzy, dziś kolejny odcinek zaczynamy od kolacji. I żeby pójść na kolację, ponieważ jesteśmy w Gdańsku, a w Gdańsku jest po prostu multum tych knajp i tak dalej, ja się totalnie nie mogłam zdecydować po researchu tego wszystkiego, więc zrobiłam Pawełkowi taki haszer, macher, haszer, macher.
Szachermacher.
O, <laughs> dziękuję. Szacher, macher. I Pawełek teraz wybierze, gdzie idziemy na kolację, ciach? Rączkę weź i wyciągnij kartkę. No, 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 no. No szybko, nie czytaj pod spodem, no. No i otwórz i zobaczymy, gdzie idziemy.
Zafiksowani.
No, prawie. Popraw się.
Zafiksowani.
Zafiszowani, zafiszowani.
No ja czytam po angielsku. Fix.
No, więc idziemy dzisiaj na Rybsko. Mieliśmy iść na Rybsko albo na Rybsko. Tu jeszcze była rybakówka, ale wybrał zafiszowanych, więc idziemy na zafiszowanych.
Szkoda mi teraz tej rybakówki.
Czas się zbierać.
To idziemy.
Witajcie, jesteśmy już na jedzonku.
Jesteśmy w zafiksowanych.
No, prawie. Zafishowani. Nad samą Motławą. Tu się podobno nie jada, bo tak mówią y, przewodnicy y, lokalni, że tutaj są takie turystyczne miejsca i raczej się nad rzeką nie je. Ale jest to restauracja polecana przez wielu y, kulinarnych blogerów oraz przez gazetkę Cookbook kulinarną. Więc postanowiliśmy tutaj przyjść, bo Pawełek ją zresztą wylosował tą restaurację.
Miałem szczęście.
Jesteśmy trochę w takim dziwnym okresie, ponieważ akurat zmienia się karta w tym tygodniu i części dań niestety z karty nie było. Za to pani nam zaproponowała dania już z nowej karty, więc będziecie mieli przegląd starych przystawek i nowych dań głównych, bo tak zamówiliśmy.
Więc jak przyjedziecie tu na wakacje dwadzieścia trzy, to na pewno będziecie mieli te dwa główne dania, które mamy. I przypuszczam, że te przystawki też zostaną.
Że te przystawki też, bo one są takie dosyć ciekawe. Myślę, że to takie ciekawe. Wzięliśmy sobie coś, czego jeszcze nie jedliśmy oraz rybkę, którą pani polecała.
Tak.
Jadłam już co prawda tą rybę wcześniej, ale pani ją polecała, więc ją wzięłam. A co to będzie?
Tak. A ja mam jedną przystawkę, której nie jadłem i jedną rybę, której nie jadłem.
Tak. A co to będzie, to zobaczycie za chwilę.
Zobaczcie, co to jest.
Dostaliśmy poczekalkę. Taki prezent od szefa. Po tym można fancy restaurację poznać. Nie wiem, czy jest własnego wypieku wanilii.
Ale fancy restauracja i fancy własnej roboty
Mus z łososia.
z łososia.
Tak, pasta z łososia.
Mus, pasta z łososia. Ja wolę ten dolny chlebek.
Aha, bo są różne chlebki.
Tak różne są.
A fajny, wędzony smak.
Bardzo delikatny, taki puszysty.
Tak, taka pijanka, jakby z syfonu był.
No musi być z syfonu, bo to niemożliwe, żeby nie był z syfonu.
Smakuje jak z syfonu, no. Mhm. Do tego jest kaparek i korniszonek.
Pani powiedziała, że to jest na pierwszy głód.
Głodek.
Hmm. To u mnie już jest po pierwszym głodku.
A, a mój głodek jeszcze jest niezaspokojony.
Że ja już wszystko zjadłem. Moi drodzy, zobaczcie, ja już mam tutaj przegrzebkę w takiej dużej muszli ze strasznie dużą ilością kamieni. Ten talerz jest bardzo ciężki.
Wiecie, w fancy restauracji tu podają tak, wiesz, wiecie, żeby było.
Tak, ciężkie talerze są fancy restauracja.
<laughs> Fajne, bo jest trufla zimowa świeża i pire z dyni. I jest jeszcze jakiś y, sos z balsamico, ale to zaraz Pawełek wam powie. To są dwie przegrzebki, tak? W torcie.
Dwie przegrzebki, tak.
A ja mam coś fajnego, o tutaj skorupka od tego.
Może niepokój się.
Zobaczcie.
Też na kamieniu. Na kamieniach.
Ciężkie to wszystko. Tu macie jeżowiec.
Tego nigdy nie jedliśmy, także chcieliśmy to spróbować.
I tutaj macie, o.
Jeżowiec z pęczakiem, to jest jeszcze, zaraz wam powiem, bo tego jest bardzo dużo. Z jabłkowym dashi, z bulionem z kurczaka, z porem, z rzepą, z edamame i w ogóle masa tam różnych dodatków. Także nie wiem, czy ja znajdę tego jeżowca tam w ogóle.
Ja tak patrzyłem, to nie widzę, może to to czerwone.
Może to?
No.
No, bo to coś morskiego.
Tak?
Trochę jak mula, ale takie miękkie.
Się rozwala.
Ale wali, wali rybą. Jak wątróbka z, z rybna. Takie intensywne w smaku morskie.
Ale wątróbka jest gorzka.
Chyba mi to nie smakuje. Dobra. Weź mi ukrój, bo chcę zobaczyć. Przegrzebki są zawsze dobre.
A ja będę próbować teraz trufle.
Ale dobre, to jest bardzo dobre. Zobaczę jak to, bo ja tylko spróbowałam tego jeżowca, no.
Mm. No, ale ta trufla jakaś dziwna.
A trufli nie jadłam.
Jadłem już kiedyś takie trufle płatkowe. One były takie fajne, chrupiące, a to jest jakaś taka...
Wiecie, to jest taka sałatka. W połączeniu ten jeżowiec z tym wszystkim jest bardzo dobry. Ja jak spróbowałam samego, to mi tak nie podszedł. To jednak trzeba wiedzieć, z czym to połączyć, żeby to nie było takie intensywne. Ale to też bardzo dobre, nie?
Mhm. Przegrzebka w połączeniu ze słodkim tym pire z dyni, tak?
Tak.
I do tego jeszcze ta trufla podbijająca cały smak.
Ale masz tam gdzieś też kwaśny balsamico.
Balsamico też jest.
No.
Rewelacja.
Fajne to, no. To też fajne. Dostaliśmy dania główne, czyli rybki. Pawełek ma mewę.
<laughs>
Nie, to jest belona, bałtycka ryba, na którą teraz jest podobno sezon. To jest właśnie z tej nowej karty już danie. Słuchajcie, zobaczcie, są sezonowe warzywa, bo są szparagi. I podobno w środku ta ryba ma niebieskie ości. Pani nas uprzedziła, żeby się Paweł nie przestraszył.
Wow!
To jest drapieżna ryba, dlatego ona ma takie zęby.
Ma zęby.
No.
Mało mnie nie ugryzła.
Ja mam doradę, pani mi poleciła. Jakieś dziwne danie z jakimś dzbankiem.
Jest rosół.
No, rosół i do, i do tego ryba.
Bulion. Rybka. A, bo widać moją rękę.
Dorada.
Tak.
Pieczona.
Dasz radę, ja jakoś tu położyć. A malutka ta dorada.
Malutka dorada. Dobra, zalewam sobie to, bo nie wiem.
No dobrze.
Paweł twierdzi, że to trzeba zalać.
Tak.
Ale łyżki nie mam, czym ja mam to jeść?
No, ale co miałaś pić z banka?
No to może to się tak pije. Po japońsku.
A, no właśnie. No. Słuchajcie, ja chcę zobaczyć te niebieskie ości.
O kurczę, ale dobre.
Ja nie wiem, jak się za nią zabrać, nigdy takiej ryby nie miałem. Takiej długiej. Posłuchajcie, jakby... Ja wam coś pokażę. Popatrzcie. Jak tą rybę się rozwinie, ona jest naprawdę długa. Dłuższa niż ten talerz. Ła! Zęby.
Mm. Pierwszy raz widzę coś takiego. Ciekawe, czy ona będzie smaczna.
Widzicie, jakie niebieskie są te ości?
Mięsko wygląda na takie bardzo...
Znaczy, to nie są niebieskie, one są takie morskie. To jest taki morski kolor tych ości.
Nie spróbować. Nigdy nie jadłam takiej ryby.
Może tą ość masz na samej górze.
A to niebieskie.
No.
Przynajmniej dobrze widać te ości.
No właśnie, dobrze widać te ości, bo są takie.
O, ciekawa ryba. Ciekawa, ciekawa.
Bardzo dobra, bardzo dobra.
Słuchajcie, ja mam rybę dobrą, ale to mnie zadziwiło, bo to jest bulion taki zrobiony po azjatycku. Nie wiem, czy, bo to ja to zalałam. Nie wiem, czy ja mam tym popijać teraz, czy ja mam te wyjeść teraz te warzywa.
Pij tam, nie krępuj się.
Może będę jedno i drugie robić. Zjem warzywa i wypiję potem zupkę. A może powinnam tą rybę w ogóle tu wrzucić? A nie wiem. Wyszliśmy z Zafishowanych.
Tak, ZAFISHOWANI dali nam dobre fiszy.
Y, tak. Wszystko nam smakowało. Pawełek trochę miał zabawy z tą rybą dziwną.
<laughs> Półmetrowa normalnie, pół metra chyba miała.
Yy. Ale było smacznie. Dostałam tak pyszną rybę, słuchajcie, jeszcze takiej dorady, z takimi dodatkami. Ona była y, faszerowana koprem włoskim. Ten bulion to był bulion warzywny z pastą miso i do tego były warzywa takie jakby z grilla zrobione, bo taki posmak wędzony był. No to było coś niesamowitego. Takiej dobrej ryby to ja jeszcze, jeżeli chodzi o doradę, to na pewno nie jadłam w takim wydaniu.
No a moja rybka, moi drodzy, pierwszy raz ją jadłem, bardzo dobra. Trochę rzeczywiście w niektórych miejscach było trochę zabawy z ośćmi, ale na szczęście, słuchajcie, kolor ości sprawiał, że nie było najmniejszego problemu, żeby je znaleźć.
No tak.
Więc to jest dobre w tej rybie, że, że miała te kości, o, kości, ości innego koloru. I jeśli chodzi o jedzenie, to też było bardzo dobre, moi drodzy, warzywka grillowane. Warzywka grillowane były bardzo dobre. Eee, świeże, chrupiące jeszcze, takie nie całkiem spalone na tym grillu, także ekstra, moi drodzy, ekstra.
Zapraszamy Was tutaj. Polecajki rzeczywiście były sprawdzone. To jest naprawdę dobre miejsce. Dobre miejsce na randkę, dobre miejsce na zaproszenie kogoś takiego, no na taką bardziej luksusową kolację, bo to jest jednak takie miejsce troszeczkę, no, z, z wyższej półki.
Fancy! Fancy!
Z wyższej półki. <laughs> Także jest trochę drogo, No ale warto tu przyjść na coś takiego zupełnie innego, czego na pewno w Zielonej Górze byśmy nie zjedli. Było trochę drożej niż w tych naszych dobrych zielonogórskich restauracjach.
Nie dużo drożej.
Nie dużo drożej na szczęście, ale wyszliśmy full objedzeni, także uuu. Nie wiem, czy jedna ryba, czy jedna ryba na dwóch by nie starczyła, a myśmy troszeczkę przeszarżowali, bo to były całe ryby, nie, file, nie fileciki.
Tak, mój brzuch jest teraz dwa razy większy niż był. Półmetrowo miałem. Pół metra tam było chyba.
No, więc zapraszamy Was tu serdecznie. Dziękujemy za dzisiaj, za cały odcinek, za oglądanie. Zapraszamy do kolejnych odcinków z Gdańska i nie tylko.
I see you later.
Klikuj, klikajcie tam, komentujcie, piszcie, lajkujcie. Pa!
Dobra, ma być dzisiaj stuwa, ja zrobiłem połowę. Mam chuj to.